Każdy lot to nowa ścieżka w chmurach. Hodowca wie, że wytrwałość góry porusza. W deszczu, w słońcu, zawsze na szczyt. Z gołębiami marzenia chce zdobyć. Mm, mm. Cele wysoko, wyżej niż niebo. Ciężka praca prowadzi go tam, gdzie trzeba. Gołębie w górze, nadzieje w sercu. Hodowca walczy, bo sukces.
Witam serdecznie hodowców, hodowczynie, pasjonatów gołębi. O, trzynasty dzisiaj. Tak jak mówiłem, trzynastego. Gołąbki pójdą w pary. Wiecie. O, to są w parach. To zawsze robiłem tak, że miałem miski, a miski im włożę jutro. Bo w razie jakby tam któreś się dziobały czy tego, to to rozdzielę i tyle. No, i tam są, i te są luzem puszczone, no bo tu mam te, te celki, tam są do końca. Także tu jest czternaście par jednak tu wyszło z tymi późnymi moimi. A wiadomo, te późniejsze, późniejsze, no to one się tam sparują, ale tam będą młode, to powiedzmy jakieś później może. Nie liczę na młode po tych późniejszych, ale jak będą, to będę się cieszył po prostu. Także czekamy, zobaczymy, jaka pełnia będzie dzisiaj. O, tutaj zostały dwa gołąbki. O, tutaj jeden kolega chciał, żebym ten wylot nagrał z bliska. I to jest tak. O, kolego. I te, ta pleksa się podnosi. Każda osobno. Także wezmę miarę. Wezmę miarę i zaraz to wszystko szczegóły zaraz powiem. Dokładnie. Wejdziemy. Gołębniczka tego. Tu zostały dwa późniejsze. I to by no. Ten niebie, ten karpiaty to chyba będzie samczyk, samczyk i tu będzie samiczka. Także może nie będzie widać. Cały wylot ma Może powiem tak. Cały wylot ma, ale ciężko, sześćdziesiąt, ten przód, sześćdziesiąt pięć centymetrów. I teraz tak, to się podnosi do góry. Jak widać, o, to się podnosi do góry. I tu w środku mam otwory dziesięć i pół centymetra. dziesięć i pół centymetra jest ten wylot tu. Odtąd dotąd. A na wysokość jest dwadzieścia. O, i mam zrobione tak, że to o, się zamyka. Na tej zasadzie, że o, może będzie widać. Tu są takie aluminiowe profile. Mam je pod tym. I ta deska je przyciska, te profile. Ta deska przyciska te profile. Te profile na lewo, na prawo nie idą, bo jest ta pleksa. I tak to wygląda. Ja tu od boku to tu jest. Tutaj się otwiera. Tu może jakbym wziął, o. Zaraz przyniosę. Wezmę ten, bo to naprawdę nie było otwierane. Ja tam miałem śrubkę, ale mam taki haczyk tam zrobiony. A lepiej zrobić sobie na, na taki haczyk, ale troszeczkę taki wpinany haczyk, a nie przekręcany takie. O. Tu ja po prostu wezmę. O, i tu też wezmę. Przekręcę, to to się całe otwiera. O. I mamy cały wylot otwarty. O, tak to wygląda. Muszę zamknąć. O. Po prostu to mam szopkę pod, pod ręką i to mi nie przeszkadza. W sezonie mam tylko jedno zamknięte, z tamtej strony jest łatwiej. Łatwiej. Tak. Już mierzymy dalej. Także tu do góry. O, tu jest dwanaście centymetrów. Do góry jest dwanaście centymetrów ta deska. Ona jest tak wycięta. Odtąd do, do końca jest dwanaście centymetrów. A w dół tamta deska ma trzydzieści centymetrów. Nie? I sześćdziesiąt, tam jest pięć. No, sześćdziesiąt cztery i pół, no sześćdziesiąt pięć centymetrów jest długi. I trzydzieści jest w dół. Nie? trzydzieści jest w dół.
Ale plus ta klapa, nie? Bo ta klapa jest, ta klapa jest niżej, ta klapa też ma trzydzieści jeden centymetrów i wiadomo, jak ona jest, zachodzi niżej po skosie, no to jest jeszcze niżej, nie? O, i każde jedno mogę otworzyć. Tyle w temacie. Do góry miałem ją zabudować, bo tu są jeszcze, o, te od zawiasów. Ale ja zagnę po prostu, zagnę, bo tu jakiś gołąb tam sobie młody siada, to niech se siada. W zeszłym roku tu siedział jeden, taki pilnował se tu. I tak to wygląda. Te dobiłem poprzeczne, bo jak tego nie było, to gołąbki wychodziły mi od tej strony. A te poprzeczne zrobiłem po prostu, muszę tylko je pomalować w ten sposób, że teraz nie wychodzą. Nie dadzą rady wyjść. A przedtem było, jak nie było tego, to tu nogę zahaczył zawsze o te. Już wyszedł. Także tak to wygląda ten wylocik od tej strony. No. I teraz tak, że tu mam dwanaście centymetrów, ale tu gdzie ten skos jest, to jest dziesięć. I od dziesięciu po dwanaście jest tu wyżej. A to jest taki pistolecik wycięty, jak widać w tej desce. To jest dwanaście. Tu mam dwa i pół centymetra w dół i tu wychodzę na dziesięć. Tu jest, w tym miejscu jest dziesięć. No i dziesięć i do zera. Nie? dziesięć centymetrów tu mam szeroko i do zera ściąłem. No i dwie zrobiłem tak, tak samo. W ten sposób i, i wylocik tak wyszedł. Nie powiem, bo fajnie. Bo teraz mam tutaj pod spodem, teraz nie mam tu. Pod spodem tu mamy antenę jednopolową. I jak są loty, to podnoszę tylko jedno i tyle w temacie. Z początku jest otwarte całe, że one się uczą tu wychodzić na daszek, na ten wolierowy tu. A później zamykam, powiedzmy. Tak to wygląda. Tylko że mówię, w przyszłym roku albo to pomaluję te, te żółte, pomaluję na ten kolor właściwy, co tu jest ten gołębnik, albo w tym wylocie już myślałem, w tym wylocie te poprzeczne, co są białe, już brudne, pomaluję na żółto. O, na żółto. I tak to będzie wyglądało. Bo później te gołąbki, no one są bardzo mocno przyzwyczajone do tego żółtego koloru, jak wchodzą. No i ciężko im tutaj wejść, nie? Niektóre tam się przełamią, powiedzmy, bo zmusimy je głodem, ale i tak tutaj później, teraz robiłem obloty w zeszłym tygodniu, no to tutaj samczyk, no, cała wolierka była jego i nie mógł wpuścić innych. Nie chciał tutaj wejść. Jak wypuściłem przed dziewiątą chwilę, to tu dopiero wszedł po trzynastej. Są takie uparciuchy i nic nie zrobimy. One się tam złam, przełamią. Gołąbki się muszą przełamać na końcu, a nie hodowca, żeby się nie przełamywał czasami i ustępował, nie?
Tak to wygląda. O, tutaj wejdziemy jeszcze. Ale tu muszę, o, samczyki siedzą. Ściszę im to radyjko. O, samczyki sobie siedzą na, na celach swoich. Już nakarmione. Trochę im zgłośnie. O, o, samiczki. Także mam nadzieję, że z tym wylotem, że z tym wylotem wszystko jasne jest. Jakby coś, to mogę jeszcze dopowiedzieć. O. Idziemy teraz tu jeszcze do rozpłodu. O. Niektóre gołąbki są sparowane tak jak w zeszłym roku. Niektóre gołąbki są inaczej, bo teraz tutaj dałem temu samczykowi, dałem ardenkę, bo po niej mi się tam pokazuje, powiedzmy, na młode się po niej nie pokazują, ale na roczne już w zeszłym roku mi się po niej pokazał. Bo cztery pięćsetki, wszystko w konkursie. No i ten samczyk to był, po nim zazwyczaj zostawały. Po tym samczyku mam najle-, najlepszego gołąbka tutaj na moim gołębniku lotowym. I po prostu dołożyłem mu inną samicę w tym roku. Tak zmieniłem, zaryzykowałem, zobaczymy, czy coś wyjdzie. Później tam Stasiu, nie ma Wioletki, tylko Stasiu ma samiczkę taką, co miał w dwudziestym drugim roku. To miałem fajne gołąbki. W zeszłym roku po właśnie po tej samiczce i po Stasiu, to w zeszłym roku to na szóstym locie mi usiadł drugi na oddział, tu miałem, tutaj tu na końcówce prawie jestem. Tutaj Jansen i gołąbek od mojego kolegi. To tak w zeszłym roku były sparowane, to w tym roku też tak są sparowane. W zeszłym roku były wychowane dwa gołąbki i dwa po lotach zostały. Razem był, miały osiem kabin, bo dwie treningowe i sześć konkursowych. Te gołąbki tutaj jest, samiczka jest kupiona od Sławka Łady. Bardzo fajna samiczka. Jako młoda miała pięć konkursów i wrzuciłem, bo kupiłem wtedy cztery. Zostawiłem sobie tą jedną do rozpłodu. I samczyk to jest Vandenabele. W zeszłym roku też tak były sparowane i te młode fajnie chodziły.
To następną parę mamy y, obydwa gołąbki od kolegi z mojej sekcji. Tamtą samiczkę mi dał w dwudziestym pierwszym roku. Fajna samiczka. I w zeszłym roku tego samczyka od niego nabyłem. No to one poszły razem y, w parę. No tu jest Arden, samczyk. I tam jest samiczka z drapów od Kasprzaka. O, tu jest Jansenka ta pstra, Jansen na Ardena. I tam jest Wos, Jan, Jansen Wos, ten czerwony. O. I tutaj jest samiczka. Tu jest samiczka. Ona daje mi takie pstre, takie mewki. Ta samiczka mi daje. Bardzo fajna samiczka. Miałem drugą lotniczkę oddziału w dwa tysiące dwudziestym drugim po niej. A samczyk jest tutaj od kolegi, zakupiony od kolegi, tutaj też ode mnie z oddziału. O, tak to wygląda. Tutaj są dwa gołąbki od Krystiana Kachlera. Także też mi się tam widziałem w dwudziestym drugim roku, patrzyłem, to fajnie młode pokazywały po nich. No i mam je na lotowym gołębniczku i one tak poszły w parę. Ze względu, że w dwudziestym drugim fajnie były też parowane one. I fajne potomstwo mi wydało. I w tym roku tak samo sparowałem. O. Tu na razie zakręciłem deseczką im. To się otwiera. Mają do karmienia. Do wody dostały witaminy dzisiaj. O, tam fajnie się paruł ten. Zobaczymy, jutro im wrzucę miski. Tu są cztery cele. Jeszcze, że te se puściłem luzem. Niech się parują według siebie. Czekaj. Tu jest ten płowy, tu jest jeden nabytek. Ten karpiaty to jest po moich gołąbkach. Tamten karpiaty to jest po moich gołąbkach. Ten, ta karpiata samiczka to jest po moich gołąbkach. To właśnie jest generalnie te trzy, to tutaj powiedziałem. To jest po tamtym samczyku do góry. O, ten y, karpiaty też jest po moich gołąbkach. Wyhodowany, fajnego młodego mam. W tym roku już będzie roczniak fajny. O. I tu jest moja Beatka. I tu jest samiczka zakupiona, jako młoda była kupiona y, od kolegi z Wrocławia. Też fajne gołąbki tam mi wysłał wtedy. Bo kupiłem cztery gołąbki od niego i wszystkie cztery tak się udało, że fajne ptaki. Tylko nie zwracałem na nich uwagi. Czas y, lat powiedzmy, bo y, konkursowych pokazał, że fajne gołąbki i trzeba na nie zwrócić uwagę. Także mam jeszcze sami jedna para tu jest z tyłu.
Yy, też jest właśnie z tych gołąbków, właśnie od kolegi z Wrocławia. To kiedyś mi ten gołąb tutaj zwiał i przyleciał po pół roku dopiero i ktoś mu obrączkę ściął, samiczkę westretę. Ale cóż, bywa i tak, że takie chamstwo się odbywa. Jak nie do fryzjera gołąbek wpadnie, to do jakiegoś obcinacza obrączek, bo a obrączki ścinają ci tutaj powiedzmy blisko najlepszych szkoli, że tak powiem, koledzy. <laughs> No, tak zrobią. Ze złości czy coś tam, no to takie jest, niby z sobą coś tam rozmawia, tak naprawdę by cię sprzedał. No. I tyle w temacie. Trzynasty doczekany sezon rozpoczęty. Także oblotowy było rozpoczęty tydzień temu. Rozpłodowy się dzisiaj zaczyna. Także zobaczymy. Jutro, mówię, jutro włożę im tam trochę mi miski. Słomy im trochę tam rzucę. No i tyle w temacie będzie. O, tutaj samczyki, samiczki możemy zamknąć. No idziemy. O, tu jest akurat po moich gołąbkach. No idź. Idź, idź, idź. To jest po Stasiu, po Wielecce. W zeszłym roku też miałem komplecik. Komplecik po nich w domciu. Po lotach. O, i tak to wygląda. O. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie. Mam nadzieję, że ten wylot już tam dobrze wytłumaczyłem. Do następnego filmiku. Dobry lot.